Fajne to. Chrząszcz brzmi w trzcinie, w Szczebrzeszynie, w szczękach chrząszcza trzeszczy miąższ. Czcza szczypawka czka w Szczecinie, chrząszcza szczudłem przechrzcił wąż. Strząsa skrzydła z dżdżu, a trzmiel w puszczy, tuż przy Pszczynie, straszny wszczyna szum. W krzakach rzekł do trznadla trznadel: Możesz mi pożyczyć szpadel? Muszę nim przetrzebić chaszcze, bo w nich straszą straszne paszcze. Odrzekł na to drugi trznadel: Niepotrzebny, trznadlu, szpadel. Gdy wytrzeszczysz oczy w chaszczach, z krzykiem pierzchnie każda paszcza. Trzódka piegży drży na wietrze. Chrzęszczą w zbożu skrzydła chrząszczy, wrzeszczy w deszczu cietrze, w swetrze drepcząc w kółko pośród gąszczy. Stąpałem po ściółce i jadłem jagody. Drgawki kawki wśród trawki, sprawką czkawki te drgawki. Okropny, okopcony okulista optycznie odkrywał oszustwo ortopedy. Czarna krowa w kropki bordo gryzła trawę, kręcąc mordą. Elegancki elektronik Emanuel Emski egzaminuje Edka elektryka. Raz żabka z rabki dostała sapki, bo zamiast butków nosi w deszcz klapki. Burżuazyjny ideolog Orfeusz kontynuował neuromantyczną ewakuację, konstruując aktualny repertuar poetyczny teatru. Płaczliwa płaczka płakała nad tandetnym płaszczem buńczucznego Dzierży Mordy. Ciekawe, kim jest Dzierży Morda. Stół z powyłamywanymi nogami, drabina z powyłamywanymi szczeblami. Nie znałem tej drugiej części. Lulaj, jolu, lale. Proste. Pchła, pchłe, pchła do wody, a pchła płakała, bo ją pchła popchała. W czasie suszy suchą szosą Sasza sobie <laughs> szybko szedł. Rewolwerowiec wyrewolwerowany na wyrewolwerowanej górze rozrewolwerował się. Pięknie.
No.
Czuję się gotowy.